Polski Ład, zmiany w programie TAXEON, podatek liniowy. W tym filmie pokażę Ci, jak zmiany w przepisach, które będą obowiązywały od stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, wpłyną na pracę w programie TAXEON. Składka zdrowotna. Składka zdrowotna będzie wyliczana automatycznie na podstawie kwoty dochodu i będzie wynosiła cztery i dziewięć dziesiątych procent. Podstawą obliczania składki za dany miesiąc stanowi dochód z poprzedniego miesiąca, przychód minus koszty uzyskania przychodu. Zgodnie z obowiązującymi przepisami składka nie będzie odliczana od podatku. W przypadku, gdy podstawa wymiaru składki na ubezpieczenie zdrowotne w danym miesiącu jest niższa od kwoty minimalnego wynagrodzenia obowiązującego w dniu pierwszego stycznia danego roku, składka zdrowotna wynosi dwieście siedemdziesiąt jeden złotych. Uwaga! Ze względu na to, że składka zdrowotna jest wyliczana na podstawie kwoty dochodu, który wyliczany jest w sposób narastający, do wyliczenia składki za dany okres konieczne jest zapisanie rozliczenia okresu dla wszystkich miesięcy poprzedzających okres, dla którego obliczamy składkę. O braku zapisanych rozliczeń będzie informował czerwony wykrzyknik przy składce zdrowotnej oraz komunikat w programie. Zmiana widoku składek Z U S w sekcji Rozlicz okres. Składki Z U S za dany okres, wybrany w lewym górnym rogu, są widoczne w tym samym miesiącu. Na przykład wybierając luty dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, w sekcji Rozlicz okres będziemy widzieli składki Z U S za ten miesiąc. Uwaga! Jest to zmiana w stosunku do dotychczasowego widoku składek Z U S, czyli tego, że składki Z U S były widoczne w miesiącu ich opłacania, na przykład w lutym składki za styczeń. Wyjątkowym okresem przejściowym będzie styczeń. W styczniu dla użytkownika będą widoczne składki Z U S podwójnie ze względu na to, że dla grudnia musimy zachować dotychczasowy sposób widoku składek Z U S, natomiast dla stycznia chcemy zastosować zupełnie nowy widok. W związku z tym w styczniu w sekcji Rozlicz okres będą widoczne dwa obszary składek Z U S. Składki za grudzień, opłacane do dziesiątego stycznia. Składki za styczeń, opłacane do dwudziestego lutego. W sekcji Pulpit wprowadzamy terminy, w jakich należy wywiązać się z obowiązków podatkowych względem Z U S i Urzędu Skarbowego. W kaflach dedykowanych dla zaliczki na podatek dochodowy, podatek V A S oraz Z U S są wskazane terminy, w jakich należy dokonać wpłaty tych zobowiązań.
W związku z tym, że dla każdego użytkownika składka zdrowotna będzie wyliczana indywidualnie, w sytuacji ręcznej edytki składek ZUS możliwe jest przywrócenie wyliczenia składki przez program TAXEON. Wystarczy w sekcji Rozlicz okres obok edytowanych składek ZUS wybrać opcję Ustaw domyślne składki. Uwaga! Opcja ta jest widoczna tylko w sytuacji, gdy zmieniliśmy składki ZUS ręcznie. Dziękuję za uwagę.